To tylko zimna woda. Co ci się może stać od picia wody z lodem? Twój układ pokarmowy tego bardzo nie lubi. Przede wszystkim spowalnia ona trawienie. Poza tym może doprowadzić do tego, że tłuszcze, które jesz, twardnieją, więc są trudniejsze w trawieniu. Jeżeli pijesz lodowatą wodę podczas treningu, jesteś spocony, to może być to bardzo silny kontrast termiczny i takie silne kontrasty termiczne mogą doprowadzić do rozwoju ukrytych wirusów w organizmie i do tak zwanego przeziębienia. Poza tym możesz sobie zaburzać naturalną regulację temperatury. Naturalna regulacja temperatury jest regulowana przez hormony, między innymi przez hormony stresu, ale nie tylko. Więc jeżeli pijesz regularnie zimną wodę, możesz doprowadzić do <laughs> zaburzeń gospodarki hormonalnej. Powiedz, wiedziałeś o tym i czy ładujesz sobie takie straszne ilości lodu do napoju w czasie lata? Bo jeżeli tak, to przestań.